Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem, w którym zrobimy sobie glow up przed rokiem szkolnym. Ogólnie to dzisiaj mam taki typowy dzień robienia glow upu, ponieważ pomijając dentystę, bo dzisiaj też mam dentystę, ale za bardzo tego nie zaliczam do tego glow upu, to mam między innymi paznokcie. Moje aktualne prezentują się w ten sposób, są bardzo ładne, ale niestety mam już kilometrowe odrosty, więc nie mogę się doczekać, aż zrobię nowe. Ale chyba zostawię je troszkę dłuższe, bo teraz mam mniej więcej takie długie i nie wiem, czy ich czasem takich troszkę dłuższych nie zostawić, bo bardzo mi się podobają, a też ja nie ćwiczę na W F-ie, więc raczej nikt tam nie będzie na mnie krzyczał, że nie odbijam piłki czy coś. No i oprócz tych paznokci mam jeszcze fryzjera, więc będzie naprawdę bardzo fajnie. Później zrobimy sobie jakiś skincare i myślę, że ten odcinek wyjdzie całkiem spoko. Nie zostało mi już za wiele czasu, dlatego zaraz jedziemy, no i ja oczywiście zabieram Was ze sobą. Jestem już po paznokciach i prezentują się one w ten sposób, są bardzo ładne. Zostawiłam je trochę dłuższe, a teraz idziemy do Rossmanna, ponieważ widziałam na TikToku, że wiele dziewczyn poleca taką jedną fajną maszynkę do golenia. Ona jest trochę droga, więc długo się zbierałam, żeby ją kupić, ale w końcu stwierdziłam, że to jest ten czas i idziemy ją kupić. Jeszcze wcześniej Wam pokażę te paznokcie, jak wyglądają, bo myślę, że przed chwilą nie do końca było to widać. No, są ładne. Z tego co widziałam, to dziewczyny w większości mają tą albo tą i ta mi się bardziej podoba, aczkolwiek ta jest na promocji i ma więcej tych końcówek do wymiany, więc nie wiem. Jeśli jeszcze chodzi o wygląd, to spodobała mi się ta, ale ona jest do golenia okolic intymnych, więc wolałabym bardziej coś z tamtych.
Już wróciłam od fryzjera i tak się prezentują moje włosy. Ogólnie to na samym początku może powiem, że je ścięłam i miałam w planach ściąć gdzieś takie po pachy, no ale jak widzicie nie popisałam się, ponieważ tych włosów jednak trochę jest i ścięłam ich naprawdę niedużo, przez to, że miałam też robiony botoks i te włosy są teraz takie fajne, milusie, gładkie, bo tak to no były okropne, zniszczone i w ogóle, ale teraz są bardzo fajne i stwierdziłam, że no nie opłaca się jednak ścinać aż tyle, więc sobie podetniemy tylko końcówki. No i to był chyba dobry wybór. Za niedługo też będę robiła kolejny raz ten botoks, gdzieś tak na zimę, bo pani powiedziała, że fajnie by było wtedy zrobić, więc tak właśnie zrobię. No ale jestem bardzo zadowolona, bo te włosy naprawdę są takie milusie, a wcześniej były okropne. I no, moja piękna grzywka, która cały czas tutaj odrasta, nie mogę się doczekać, aż właśnie, no, będzie normalnej długości. Jeszcze co do tej maszynki, o której Wam mówiłam, to kupiłam ją sobie tyle, że w Biedronce i była też taka fajna promocja, że jak brało się drugi produkt, nie wiem czy konkretnie tą maszynkę, czy coś innego można było też brać, to było minus pięćdziesiąt procent na ten drugi produkt, więc ja sobie wzięłam i moja mama, zobaczymy jak będzie się sprawdzać.
Przed chwilą się jeszcze zastanawiałam, co mogłabym Wam pokazać w tym odcinku, że do robienia glow upu i w ogóle, i stwierdziłam, że jestem głupia, bo przed nagrywaniem tego odcinka umyłam swoją biżuterię, a mogłabym to nagrać jako taki fajny pomysł na odświeżenie jej, bo wiecie, ja bardzo lubię chodzić taka obwieszona, tu mam jakieś pierścionki, bransoletki, naszyjniki, kolczyki, jest tego dużo i też dużo mam tej biżuterii i praktycznie cały czas ta biżuteria mi wisi na tym stojaku. No i wiadomo, jak biżuterii się nie nosi, to ona się robi taka dziwna, nie wiem jak to nazwać, ale no już nie jest taka czysta i zawsze ją myję pastą i zrobiłam to poza odcinkiem, a mogłabym to teraz nagrać, byłoby fajnie. Jestem po prostu głupia.
Tutaj macie moją biżuterię i na tym takim talerzyku mamy głównie jakieś kolczyki oraz pierścionki, a na tym stojaku są moje naszyjniki i chyba zrobię sobie takie gotowe sety, nie wiem jak to inaczej nazwać, że wybiorę co do danego naszyjnika będę nosić, czyli jakieś tutaj mamy perełki, to jakieś kolczyki dobrać do tego z perełkami, żeby to fajnie wyglądało i się komponowało.
Kiedyś praktycznie w ogóle nie chodziłam w żadnych tam naszyjnikach ani bransoletkach, tylko miałam kolczyki, bo kolczyki mam od małego i po prostu cały czas chodziłam tylko w kolczykach. A teraz uważam, że no ta biżuteria fajnie tak uzupełnia jakieś outfity i jeśli chcecie coś takiego sobie też zrobić, to polecam. Zwykła pasta do zębów daje sobie radę.
Kolejna rzecz, jaką mogłam Wam nagrać, czyli robienie porządku w szafie, zmiana stylu, coś tego typu, ale nie nagram tego, bo ostatnio robiłam porządki w tej szafie i wystawiałam ubranie na Vinted, więc ten odcinek jest w ogóle jakiś taki nieprzemyślany, no ale jakby ktoś byłby zainteresowany kupieniem czegoś ode mnie, to zapraszam na mojego Vinted, nazwa Szkieletonka.
Ale powiem Wam, że nie mogę się doczekać na jesień. Sweterki tutaj cały czas czekają i już mam wizję na niektóre outfity.
Pisaliście mi, żebym nagrała taki odcinek z outfitami do szkoły, ale raczej czegoś takiego nie będę nagrywać, tylko po prostu na mojego Instagrama będę dodawała codziennie jakieś relacje z outfitami, a przynajmniej będę się starała dodawać je codziennie, bo pod koniec tamtego roku szkolnego starałam się je dodawać, ale chyba nie wychodziło mi to za bardzo, że tak dodawałam codziennie. No ale zobaczymy, jak mi to teraz wyjdzie. Też będę może nagrywała jakieś takie get ready with me na TikToku i wtedy będę Wam pokazywała te outfity, bo za bardzo nie widzę tego, żebym nagrywała taki odcinek z tego i żeby ten odcinek w ogóle miał więcej niż pięć minut. Zrobimy sobie teraz taki full wypas skincare, dlatego ja teraz zakładam taką opaskę oraz takie opaski też na ręce. W każdym razie dostałam je na evencie Tutti Frutti, ale wiem, że znajdziecie je na Sheinie. Patrzcie, jak mi w ogóle ta grzywka odstaje w tej opasce. Wygląda to okropnie, ale przechodzimy do tego skincare. Zaczynamy oczywiście od demakijażu i na samym początku używam takiego płynu do demakijażu oczu z Nivei, ponieważ ja używam tych takich tuszy wodoodpornych, dlatego potrzebny mi jest ten taki płyn dwufazowy. Teraz przechodzimy do takiego płynu micelarnego z Garniera. Ostatnio się do niego przekonałam, a raczej po prostu kupiłam go pierwszy raz, bo widziałam, że wiele osób go ma i poleca i stwierdziłam, że też go sobie kupię i jest naprawdę bardzo fajny, także też mogę Wam go polecić. Wacików to ja naprawdę zużywam tonę. Makijaż mamy zmyty, także teraz przechodzimy do oczyszczenia twarzy i ja do tego używam takiej pianki z Tutti Frutti. To jest w ogóle to takie stare opakowanie, bo teraz widziałam, że są jakieś nowe i są bardzo ładne, więc jeśli ktoś chciałby sobie taką piankę kupić, to nie zdziwcie się, jeśli to opakowanie będzie się właśnie różnić. Wracając jeszcze do tematu demakijażu, to chciałabym Was się zapytać, czy polecacie jakieś fajne olejki do demakijażu i fajnie by było, jeśli one byłyby z tej takiej pielęgnacji koreańskiej, bo ostatnio stwierdziłam, że chciałabym teraz sobie coś takiego przetestować, ale na razie nie mam nic, nie mam pojęcia na temat tej koreańskiej pielęgnacji, będę musiała się tam coś doinformować, ale no chciałabym sobie też coś takiego zacząć. Co tam trąbisz?
A, ładne paznokcie, patrzcie. <laughs> Nie wiem, co teraz najpierw zrobić, czy nałożyć to takie masełko pod oczy, czy maseczkę. Wydaje mi się, że raczej masełko pod oczy, bo potem będzie trochę problem z nałożeniem go i chyba tak zrobię, ale jeśli tutaj popełniam błąd, to możecie mi napisać w komentarzach, bo naprawdę nie wiem. Swoją drogą to masełko dostałam w paczce od Bloomies i powiem Wam, że używam go teraz codziennie i widzę efekty, bo ja mam tutaj straszne cienie pod oczami i mam wrażenie, że są teraz tak troszkę mniej widoczne. Nie wiem, czy Wy też to zauważyliście, pewnie nie, ale ja to <laughs> widzę. W każdym razie bardzo się cieszę, że miałam możliwość dzięki tej paczce poznania tego kosmetyku, bo nawet wcześniej nie słyszałam o tej firmie, więc bardzo się z tego powodu cieszę. Zachęcam Was też do kupienia sobie takiego boksa. No i z moim kodem rabatowym wiadomo, macie taniej. Mamy to masełko nałożone i bardzo ładnie pachnie tak kawą. Ja uwielbiam zapach kawy. I teraz przechodzimy do maseczki. Tutaj mamy taką maseczkę, ona jest akurat ujędrniająca z takiej firmy, nie wiem co to za firma, ale kupuję te maseczki w Rossmannie i są świetne. Mam chyba wszystkie maseczki z tej serii tutaj nawet w zapasie i naprawdę każda jest genialna. Nie pytałam Was w ogóle wcześniej, jak tam Wasze nastawienie na powrót do szkoły, także możecie pisać w komentarzach. Nie umiem otwierać, naprawdę, ja nie wiem co jest ze mną nie tak, ale wracając, możecie pisać w komentarzach, jak tam nastawienie i czy też robicie sobie tak jak ja glow up przed szkołą. Też chyba nie wspominałam o tym, że ja teraz idę do trzeciej klasy liceum. Zaraz będzie klasa maturalna. Ja naprawdę nie wiem, kiedy to tak zleciało, bo dosłownie pamiętam, jak składałam papiery do tej szkoły. Nie mogę otworzyć tej maseczki, co się dzieje? Nie zesraj się tym motorem. No ale tak jak powiedziałam, naprawdę nie wiem, jak to tak szybko zleciało. Ja w ogóle pamiętam ten stres, pierwsze dni w szkole, jak się stresowałam, w ogóle jacyś nowi ludzie, a teraz no... Nie wiem, to jest śmieszne. Przemijalność ludzkiego życia jest dla mnie imperium rzymskim. No i weź tu człowieku nałóż to estetycznie, jak masz na imię Wiktoria Wolak. Maseczkę mamy nałożoną i muszę ją mieć na twarzy piętnaście dwadzieścia minut, dlatego odezwę się do Was po tym czasie, bo jak gadam, to ona mi tutaj spada i muszę ją cały czas poprawiać, dlatego nie ma sensu teraz cokolwiek tutaj mówić i odezwę się do Was po tym czasie. Pojeździmy sobie teraz po tej twarzy takim rollerem, ro, re, role, rollerem, no czymś takim. I powiem Wam, że ja nie wiem, jak ja chcę testować te koreańskie kosmetyki, przez to, że ja ogólnie ostatnio boję się cokolwiek testować, bo ostatnio użyłam sobie pianki z Cetaphilu, a dawno jej nie używałam, przez to, że cały czas twarz myłam tą pianką z Tutti Frutti.
I na drugi dzień wyszły mi jakieś przebarwienia. A przynajmniej wydaje mi się, że przez to, bo no, nie wiem przez co innego, ale wracając i no wyszły mi te przebarwienia, ale na szczęście mi one zeszły, bo trochę się wystraszyłam, ja jednak mam taką cerę bez żadnych tam pryszczy i w ogóle, więc wiadomo, że trochę inaczej na to reaguję, ale no nie wiem, czy to przez tą piankę, czy co, wydaje mi się, że tak, bo to była jedyna taka nowa rzecz, którą wprowadziłam. Też nie siedziałam za długo na zewnątrz, na tym słońcu, więc nie wiem, ale miałam tutaj takie czerwone plamy. Nie było to fajne doświadczenie, dlatego teraz się tak zastanawiałam, jak ja będę testowała te koreańskie <laughs> kosmetyki. Ściągamy tą maseczkę i czuję się super. Ja uwielbiam te maseczki, ale moje brwi wyglądają teraz okropnie. Co się z nimi dzieje? Masuję sobie jeszcze pozostałości i będzie super. Naprawdę te maseczki są najlepsze na świecie. Teraz są jeszcze na promocji. Nie kosztują cztery złote, tylko dwa złote, więc biegnijcie do Rossmanna, a potem nie biegnijcie, bo wykupicie mi wszystkie maseczki. To jednak są okropne, <laughs> nic nie robią. Nie no, naprawdę są bardzo fajne, ale nie wykupcie mi ich, ok?
Pielęgnację twarzy mamy zakończoną, dlatego teraz idę się myć i pokażę Wam mniej więcej, jakich tam kosmetyków będę używać.
Już się umyłam i myślę, że na tym sobie zakończymy tego vloga, jak ja w ogóle wyglądam. Nieważne. Vloga, co ja mówię, odcinek z Glow Upem, ale powiedzmy, że to był vlog, więc mam nadzieję, że Wam się on spodobał. Zostawiajcie łapeczki w górę, a ja Wam życzę udanego powrotu do szkoły. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!